Dzień dobry moi drodzy, witam Was ponownie na kanale House of Makeup. Jak widzicie, siedzi koło mnie super wyjątkowy gość, czyli Marietta Siminiak. Witam Cię, kochana.
Witam Was serdecznie, witam Ciebie, Gosiu. Bardzo dziękuję za zaproszenie, jest to dla mnie ogromne wyróżnienie. Cieszę się, że będę mogła mieć dzisiaj takie wyzwanie i wykonać Tobie, czyli jednej z topowych wizażystek w Polsce, make-up.
Oj.
To naprawdę nie jest łatwe, uwierzcie mi, rano mi się trzęsły ręce, ale kiedy tu przyszłam, zjadłam Twoje jagodzianki, <laughs> to już poczułam ten flow i czuję, że będzie dobrze.
Przestań. <laughs> I było lepiej. Oczywiście Marietta to jest taka kokietka, troszeczkę tutaj żartuję, ponieważ Marietta sama jest jedną z najlepszych makijażystek, jakie znam i to ja bardzo się cieszę, że przyjęła moje zaproszenie i nie ukrywam, że jestem już naprawdę zrelaksowana i podekscytowana, bo jak wiecie, rzadko kiedy zdarza się taka okazja, że ja po prostu mogę usiąść i oddać się w ręce drugiej osoby. Naprawdę nie mogę się doczekać tego make-upu.
A też tak masz, że nikt Cię nie chce malować? I wszyscy się stresują tym?
Oczywiście! Wszyscy uciekają, że tak powiem, gdzie pieprz rośnie.
A to jest takie przyjemne, prawda?
<laughs> To jest bardzo przyjemne i cieszę się, że mimo to Ty nie uciekłaś i jestem pewna, że zrobisz cuda na mojej twarzy. Sama się nie mogę doczekać efektu końcowego.
A będzie fajnie, bo mam przepiękne cienie, które idealnie podkreślą Twój typ urody.
O! Bardzo mnie to cieszy, mam nadzieję, że też jesteście ciekawi, koniecznie zostańcie z nami dalej. A zatem słowem wstępu chciałabym Wam powiedzieć, że ja Marietcie oddaję się dzisiaj w całości, zupełnie jej się do niczego nie wtrącam, daję jej pełną, wolną rękę i jestem bardzo ciekawa, co z tego wyjdzie, bo uważam, że jak się taką wolną rękę daje, to mogą z tego naprawdę fajne rzeczy wyniknąć.
Też mam taką nadzieję, że nie zepsuję tego i...
A masz już coś w głowie? Masz już jakiś fajny pomysł?
Oczywiście, słuchaj, ja sobie tak pomyślałam, że Ty jesteś takim wyrazistym typem urody, jednocześnie masz taką osobowość z charakterem i trzeba to podkreślić.
Mhm. O, to mi się podoba.
Uważam, że makijaż jest taką rzeczą, która nie tylko ma podkreślać naszą urodę, ale także charakter. W związku z czym myślę, że w takim wyrazistszym smoky eye będziesz wyglądać przepięknie.
Mhm. O tak, uwielbiam smoky eyes.
I chciałabym podkreślić Twoją tęczówkę oka, dlatego zdecyduję się na jeden z moich ulubionych kolorów, czyli butelkową zieleń.
Oh my goodness, bardzo mi się to podoba.
Myślę, że taki kolorek, no to jest coś takiego, co widzę u Ciebie.
Uuu.
Taki lekki żuczek. Jest to taka barwa, która podkreśla, ale nie przyćmiewa kobiety.
No to działajmy zatem.
Pierwszym krokiem w każdym moim makijażu jest nałożenie bazy pod cienie. Staram się to zrobić bardzo dokładnie i blisko linii rzęs, natomiast ja nakładam bazę pod cienie aż pod sam łuk brwiowy. No, także troszeczkę inaczej, tylko tutaj pracuję bardzo cienką warstwą. Przed chwilą nakładałam bazę z Inglota w tubce. Dla mnie przy wyborze baz jest bardzo istotne to, aby one były w tubce, ponieważ wtedy się nam nie psują. A teraz zacznę coś od takiej kolejności, z jaką tu widziałam, jakby nie pracujesz. Myślę, że to może być taki zaskakujący krok.
Tak.
Teraz nałożę kamuflaż, który będzie dosyć mocno kryjący.
Uuu, to rzeczywiście inaczej.
Natomiast nakładam go bardzo mało, tylko w dwa punkty.
Okej.
Robię to dosłownie tu w wewnętrznym kąciku i na zewnątrz. Nakładam takim małym kulkowym pędzelkiem, jest to Catrice numer 20.
Staram się, aby kosmetyków było naprawdę bardzo mało.
Ale to jest bardzo fajne, że używasz zupełnie innych technik niż ja. Ja mam zawsze do tego pełny szacunek i zawsze bardzo to podkreślam w filmach, że każdy makijażysta ma swój odmienny styl. I ja też bardzo cieszę się, że będę mogła zobaczyć Twoje sposoby i zobaczymy sobie, jak to będzie u mnie się sprawdzało. Naprawdę jestem ciekawa efektu końcowego, także bardzo fajnie, że tutaj jesteś wierna swoim przekonaniom. A co ty za cuda tutaj masz dla mnie?
Tutaj mam, kochana, takie płatki pod oczy, które będę nakładać po to.
Pokażmy. Patrzcie, jakie fajne.
One są w ogóle bardzo tanie, takie aloesowe. To są te same, które dziewczyny wykorzystują do przedłużania rzęs metodą 1 do 1.
O, to ja mam takie nawet.
No, to możesz je sobie wykorzystać i na przykład przy malowaniu klientek lubię je sobie nakleić po to, aby mi się tak mocno nie osypywały cienie.
Wow.
Bo to jest bardzo delikatna okolica pod okiem i nie można tak za bardzo tutaj jej naciągać, więc muszę być tu delikatna z racji tego, że będziemy robić takie smoki w odcieniach butelkowej zieleni.
Rozumiem.
Teraz nakładam dwa cienie bazowe, mieszam ze sobie zawsze jeden cieplejszy, bardziej taki bananowy i drugi bardziej śmietankowy, jaśniejszy. I nakładam pod łuk brwiowy. Ma to dla mnie takie zastosowanie, że zabezpiecza mi tą okolicę przed późniejszym modelowaniem. Wtedy wiem, że wyjdzie mi tutaj jaśniejszy kolor i będzie to takie bardziej asekuracyjne, więc jest to takie ułatwienie dla mnie. Postaram się też nie przesadzić z ilością, aby uniknąć efektu ciężkości.
A jakich używasz cieni, kochana?
Tutaj mam z Inglota, wiesz, 313 i 353.
Okej.
Z racji tego, że ten makijaż przewiduję na taki lekko kolorowy, to postaram się wprowadzić w kolor poprzez akcent pośredniego brązu. Lubię sobie w takim momencie też przyłożyć paletę do twarzy i zobaczyć, czy odcień brązu nie jest za ciepły albo za zimny. To jest taka moja sprawdzona paleta z Toma Forda, jedna z moich ulubionych, jest bardzo droga, ale makijażystom polecam, ponieważ jest rzeczywiście bardzo wydajna i super się z nią pracuje, są takie mięciutkie te cienie. Nakładam na puchaty pędzelek i pracuję tutaj w załamaniu powieki. I tutaj też dużą właśnie pomocą był dla mnie poprzedni krok, ponieważ blendowanie wyjdzie o wiele delikatniej. Teraz zmienię pędzelek na nieco mniejszy i użyję cienia ciemniejszego, który pogłębi mi efekt podkreślenia załamania powieki. Nakładam na czubeczek i prostopadle do tutaj kości oczodołu nakładam cień. Dzięki temu, że pracuję stopniowo z kolorami, można uzyskać dużo prościej efekt pięknego roztarcia. Nakładam tutaj w załamanie i w zewnętrzny kącik. No i zobaczcie, kiedy pracuję z dwoma pędzlami, czyli najpierw troszeczkę ciemniejszym, później tym, od razu wszystko będzie bardzo płynnie wyglądało i o wiele prościej się pracuje.
I teraz gwóźdź programu, czyli jeden z moich ulubionych cieni. Jest to taki odcień butelkowej zieleni, która pięknie opalizuje w stronę brązów. Jest to jeden z niewielu bardzo takich kolorowych kolorów, których używam i uważam, że to są też takie odcienie, które spokojnie można wykorzystać zarówno do filmu, jak i do wyjścia na ulicę, jako po prostu taki makijaż też użytkowy, ponieważ wiemy, że często te czyste, mocne kolory są już takie mniej do wynoszenia na co dzień, a to jest taki kolor, który uważam za bezpieczny i piękny. Zobaczycie, jak on pięknie będzie wyglądał na Twojej powiece, jak pięknie podkreśli Twój kolor oczu.
Nie mogę się doczekać.
On jest taki bardzo napigmentowany, dlatego zaczynam przede wszystkim od linii rzęs i wyprowadzam go stopniowo do góry. Jest to cień dosyć ciemny, natomiast tak naprawdę on będzie stanowił podstawę pod pyłek brokatowy z Inglota, który będzie w podobnym odcieniu i jeszcze bardziej nam tutaj wybije kolor oka i podkreśli ten żółczkowaty, piękny odcień.
Ja już widzę tutaj, co Marietka ma w dłoniach. Coś błyszczącego, co uwielbiam. Cóż to pięknego.
To jest również, słuchajcie, mój ulubieniec życia. To jest pigment Claire Blanc w odcieniu Golden Nude.
Ja też kocham.
Ja go uwielbiam, ja go stosuję codziennie. Uważam, że jest to tak uniwersalny kolor, coś pięknego, mineralnego, nietestowanego na zwierzętach.
Tak.
No naprawdę nie można lepiej. I nakładam go w wewnętrzny kącik, dzięki czemu uzyskam efekt takiego rozświetlenia i ten cień, który jest troszeczkę taki mroczny delikatnie, on nam się przepięknie rozświetli. Teraz będę jeszcze pogłębiać ten efekt, ale zobaczysz, on już będzie teraz make-up coraz bardziej rozświetlony.
Ale ja uwielbiam, słuchajcie, w ogóle pigmenty Claire Blanc, jak wiecie, ale ten odcień Golden Nude jest naprawdę wyjątkowy. Ja go...
To jest kolor życia, naprawdę.
Tak.
Taki codzienny.
Ja go używam na sobie.
Tak? Też go używasz? No.
Tak, też na moich klientkach w makijażach ślubnych jest po prostu przepiękne i to wykończenie jest naprawdę wyrafinowane i zupełnie inne niż wszystko, także ja też bardzo polecam.
I gdybym chciała ten makijaż zostawić w takim momencie, jakim jest, to moim zdaniem wyglądałby on nieco ponuro. Ty się jeszcze nie widzisz, ale moim zdaniem by tak było, dlatego że ten błysk do tak ciemnego koloru jest zbyt delikatny. I aby to zmienić, aby taki ciemny makijaż bardziej rozświetlić, dodać mu takiego kolejnego wymiaru, to lubię na połyskujący cień do wieczorowych makijaży dodać jeszcze kolejny wymiar blasku i glow, co kochamy oczywiście jako makijażystki.
Oh yeah! Jestem za. <laughs>
Więc nałożę oczywiście znany i lubiany glitter primer z NYXa, a na to jeden z moich ukochanych pigmentów z Inglota numer 85 w odcieniach takiej właśnie butelkowej zieleni pomieszanej z benzyną.
Uwielbiam.
Wygląda to oszałamiająco. I na początek nałożę palcem bazę, a następnie wklepię tym samym pędzelkiem, którym nakładałam cień, ten pigment sypki.
Czy to znaczy, że ja również będę dzisiaj wyglądać oszałamiająco?
Kochana, już wyglądasz, ale jeszcze nie widzisz tak jak ja efektu końcowego, który mam w głowie, także w moich oczach już tak jest.
Okej.
I bazę pod brokat przede wszystkim nakładam tutaj przy linii rzęs, ponieważ po otwarciu oka to jest najważniejsza przestrzeń, w której znajdzie się ten rozświetlający produkt.
I teraz we wewnętrzny kącik oka nałożę odrobinę tej bazy również pod brokat i nałożę pigment z kolekcji z Jennifer Lopez w sam tutaj środek.
Wow.
O, jaki glow.
Glow musi się zgadzać. Czy szanowna panienka jeszcze coś tu będzie robiła z cieniami do powiek? <laughs>
Oczywiście, ale jeżeli chodzi o blask, to dla mnie już naprawdę wystarczy.
Okej.
Natomiast chciałabym nałożyć jeszcze w celu pogłębienia Twojego koloru tęczówki taki ciemno-bakłażanowy cień z mojej ulubionej palety. Nałożę go precyzyjnym pędzelkiem tuż przy linii rzęs, a później wzmocnię efekt pigmentu tego kolorowego, który masz, i nałożę w to samo miejsce przy samej linii rzęs taką opalizującą kredkę w podobnym odcieniu.
A to jest może trzynastka z Embruszy?
Wiesz co? Tak, trzynastka, dokładnie.
Pokaż. O, mój kochany pędzel, uwielbiam go.
No, też go uwielbiam do dolnej powieki, też mi się świetnie sprawdza. To jest też jeden z must have pędzli dla makijażystów, nie?
Tak.
Ta paleta z efektu w ogóle miałaś ją? Jest świetna.
Wiesz co, wstyd się przyznać, ale nie miałam. Natomiast bardzo często dziewczyny na szkoleniach przynoszą te paletki ze sobą i widzę, jakie cuda robią, także czas nadrobić te błędy.
Oh my god. No. Zdradzę Tobie, że to jest mój ulubieniec życia i uwielbiam go, chociaż się długo wahałam przed zakupem, bo ona, powiem Ci szczerze, że wygląda tak bardzo niepozornie. Kiedy na nią patrzysz, to Ci się wydaje, że takie kolory już masz i już masz pełno.
Wiesz co, i mam teraz zamknięte oczy, więc nie widzę, ale z tego co kojarzę, to nazwy cieni są takie okropne, jakieś 00M.
M104 i tak dalej.
No kurczę, jakoś tak trochę to jest zniechęcające, zwłaszcza że teraz mamy, wiesz, palety cieni, które przemawiają jakością, opakowaniem, ale też te nazwy są takie chwytliwe.
Niedopracowane troszkę, nie? No. Zachęcające.
A tutaj masz trochę wrażenie, że to jest takie magazynowe, natomiast żeby nie było, też wiem, jak ważna jest jakość cieni, jak wiele osób uwielbia właśnie te cienie do powiek, więc jeżeli Ty też mówisz, że są super, no to na pewno zwrócę na nie uwagę.
Wiecie co, w makijażu ja przynajmniej coś takiego mam, że kiedy kogoś maluję, to nie jestem w stanie zaplanować od razu tego make-upu w 100%, tylko gdzieś cały czas zostawiam sobie taki nawias, gdzie mogę coś dodać lub odjąć. I w tej chwili wydaje mi się, że dobrze by było zrobić coś, czego nie planowałam, czyli rozświetlić tutaj środkową część powieki i do tego celu wykorzystam Turbo Pigment w odcieniu Asteroid, jeden z moich ulubionych, i nałożę go palcem, bez żadnej dodatkowej bazy, tylko tak delikatnie wcisnę tuż przy nasadę rzęs.
Okej. Spontaniczność jest super i nie można jej w sobie zabijać. Najważniejsze jest to, tak jak mówisz, żeby sobie sprawdzać, patrzeć, jak to wygląda. Jak coś Ci brakuje, to po prostu dołóż.
Pozwoliłam sobie przykleić kępki rzęs poza kamerą, wybrałam te bardziej podkręcone, ponieważ uważam, że lepiej pasują do urody gości i po prostu bardziej będą mi się podobać do tego makijażu. Teraz pozwolę sobie odkleić te plasterki, które Ci przyklejałam dzięki temu.
Ale delikatniutkie.
O, bardzo takie subtelne, nie ma jakiegoś bólu.
Tak. Nie, jak fajnie.
No, zobaczcie, tutaj się delikatnie osypało, ale te plastry pozwoliły mi na takie zabezpieczenie okolicy pod okiem. Bardzo ważne, jeżeli będziecie kleić, byście nie robiły tego tak bardzo blisko. Tutaj właśnie tej linii, którą chcecie malować, żeby później łatwiej było połączyć kolory. Sobie delikatnie tutaj przemyję przy oku i kiedy pracuję w tak bliskiej odległości, zawsze sobie taki trójkącik robię z wacika, to bardzo ułatwia i nie jest takie nieprzyjemne dla oka.
Dla mnie to jest takie przyjemne, że ja normalnie odpływam. Słuchajcie, naprawdę.
Teraz nałożę sobie śladową ilość korektora tym samym pędzelkiem, którym pracowałam na samym początku, tutaj pomiędzy rzęsy. Jest to dla mnie o tyle ważny krok, że on tutaj, ten korektor zakamufluje mi wszystkie żyłki, które mogą przebijać i powodować, że cień mi się niepotrzebnie ociepli. Dzięki temu uzyskam wciąż ładną, neutralną tonację brązów, a nie jakieś tutaj rudości, które nie pasowałyby mi do tego akurat makijażu. Teraz dolna powieka jest przygotowana do nałożenia cieni i w pierwszej kolejności zacznę od tego samego, co robiłam do góry, czyli zabezpieczę sobie dolną powiekę troszeczkę poniżej linii rzęs tym cieniem bazowym, dzięki temu o wiele łatwiej będzie mi się rozcierać. I teraz zmienię pędzelek na mniejszy i pomieszam ten jasny kolor z tym pośrednim brązem i zacznę go nakładać od wewnętrznego kącika oka, a później pomieszam ten pośredni z ciemnym i zrobię to samo tutaj. Bardzo ważne jest to, że kiedy malujecie dolną powiekę, aby ją fajnie połączyć z górą i często pracuję z cieniem, który już jest na skórze, wcale nie dokładam i wydaje mi się, że to jest taki błąd początkowych makijażystów, że nakładają za dużo i to jest takie właśnie troszeczkę za dużo szczęścia w jednym miejscu, więc lepiej przesunąć ten cień, który już tutaj mamy na skórze i z nim po prostu bardziej popracować czystym pędzelkiem. Efekty wydaje mi się, że są o wiele lepsze. Jak dla mnie prawie już cały makijaż oka jest zakończony, wygląda naprawdę fajnie, natomiast brakuje mi tutaj jeszcze jednej rzeczy. Ja mam taki patent, że bardzo lubię wykorzystywać ciemne kredki, niekoniecznie czarne, na dolną linię wodną i moim zdaniem to idealnie w ogóle pasuje do wielu polskich tęczówek, dlatego że Polki w ogóle bardzo nie doceniają tego, jak piękne mają oczy, moim zdaniem najpiękniejsze na świecie, bo pamiętajcie, brązowych jest najwięcej, a większość kobiet, przynajmniej moich klientek, chce mieć brązowe oczy, według mnie bez sensu, bo zobacz, u Ciebie też jest to samo i bardzo często to mogę spotkać właśnie u Polek, że mają taką obwódkę przepiękną wokół oka.
O tak! Ja uwielbiam. Zgadzam się.
Ja też mam to u siebie i bardzo to lubię. I moim zdaniem, jeżeli podkreślimy oko właśnie ciemniejszą troszeczkę konturówką, to w niesamowity sposób jeszcze podkreśla właśnie tą zaletę oczu. Także zrobię tutaj właśnie taką kreseczkę na linii wodnej i rozetrę takim malusieńkim pędzelkiem.
Pozwoliłam sobie wymalować brwi poza kamerą, ponieważ stwierdziłam, że szkoda troszeczkę czasu i bardziej chcę się skupić tutaj na makijażu cery i zdradzić Wam troszeczkę moich technik. W pierwszej kolejności nałożę bazę nawilżającą, matującą. To jest takie dziwne połączenie, ale tak jak rozmawiałyśmy wcześniej, wiem, że Twoja skóra lubi się troszeczkę przesuszać i przetłuszczać, także to jest taki nietypowy produkt dwa w jednym. I ja mam coś takiego, że pracuję na przykład w ogóle z dwoma produktami, z dwoma na przykład bazami.
Ale jak pachnie!
No, jest fajny ziołowy zapach, to też jest baza, która nie jest zapychająca i ja strasznie lubię pracować w ten sposób, że produkty lżejsze, bardziej nawilżające nakładam na boki twarzy, które nie są aż tak problematyczne, a na same centralne punkty, które mają bardziej rozszerzone pory, tendencję do świecenia się, tam nakładam takie troszeczkę bardziej betonowe produkty, które przedłużają nam trwałość makijażu.
Świetnie pachnie ta baza. Naprawdę świetnie.
Fajne, nie? To jest Makeup Atelier Paris.
Wow, super.
Bardzo taki też profesjonalny produkt, ale mniej znany na rynku, ale jest to jedna z moich ulubionych baz.
Bardzo fajna. To prawda.
Teraz nałożę produkt taki wypełniający na pory. To nie jest stricte baza, ale tak staram się troszeczkę wtłoczyć właśnie.
O, bardzo dobrze.
Wiem, że lubisz takie kosmetyki. Ty uwielbiasz tą bazę ze Smashboxa, nie?
No uwielbiam. Tak, kocham ją. To jest jedna z moich ukochanych baz.
Ale przyznam Ci się szczerze, że ja też ją mega lubię. Mam różne produkty, które są alternatywą. One działają podobnie, chociaż też myślę, że tamta baza jest chyba taka top.
Dla mnie ona jest najlepsza, jeśli chodzi o minimalizowanie widoczności porów, dlatego że ona nie ma zbyt tłustej konsystencji, a osoby, które zmagają się z rozszerzonymi porami, wiedzą, że te obszary bardzo często się przetłuszczają. I jak używamy zbyt mocno właśnie takiej tłustej, gęstej bazy, to niestety po kilku godzinach...
Takie czarne kropki są w podkładzie, widzisz to? Takie dziureczki.
Tak, i dokładnie. I robi nam się jeszcze coś takiego, takie wrażenie takiej właśnie tłustości, że te konsystencje bardzo źle się ze sobą zmieszały, więc naprawdę bardzo lubię tą bazę. Ale ciekawi mnie to, czego Ty teraz używasz. Cóż to jest za produkt?
Wiesz co, to jest taki produkt Zipor, coś takiego, z firmy Good Skin i to jest coś, co nie jest bazą, jest produktem pielęgnacyjnym, ale jednocześnie bardzo fajnie wygładza pory, także jeżeli chcecie taki kosmetyk 2 w 1, to to jest coś właśnie tego typu.
Uuu, okej. Mhm.
Nie zawiera w sobie silikonów i myślę, że to jest na duży plus. Więc teraz zajmę się korektorem i podkładem. I ja lubię pracować w taki sposób, że nakładam najpierw cieniutką warstwę czegoś bardzo delikatnego, a później nakładam dopiero cięższe produkty. Na strefę T, głównie tam, gdzie mamy problem z utrzymywaniem się kosmetyków.
Okej. Fajny sposób. Jak najbardziej.
I zacznę od korektora, który jest najdroższym korektorem, jaki kiedykolwiek kupiłam.
Oh my goodness.
Słuchaj, Sisley.
Poczułam się właśnie prestiżowo. <laughs>
<laughs> I ja ten korektor nałożę wyłącznie w miejsca, w którym prześwitują mi delikatnie niebieskie żyłki. Bardzo lubię pracować z korektorami, które są ciemniejsze odrobinę, bardziej neutralizują mi delikatnie sińce czy właśnie żyłki pod okiem, a dopiero później rozświetlam te okolice jaśniejszymi korektorami, żeby tak odświeżyć fajnie buzię.
Teraz nałożę mieszankę dwóch kolorów podkładu Face and Body z MAC'a. Bardzo lubię te podkłady jako taką przygotowawczą warstwę do nałożenia takiego podkładu sensu stricte, bardziej kryjącego. To jest coś w stylu takiej koloryzującej bazy pod makijaż, która delikatnie już nam wyidealizuje kolor skóry.
Kochani, a Wy nie zapomnijcie zajrzeć na kanał Marietty, czyli Marietta Makeup Studio.
Zapraszam.
Ja uwielbiam wspierać kobiety, a jeszcze takie fajne, to jest sama przyjemność i naprawdę ja doskonale wiem, ile serca i pracy Marietta wkłada w to, żeby jej kanał się rozwijał. Jest naprawdę profesjonalistką, ale przede wszystkim dobrym człowiekiem. Możecie się od niej dowiedzieć naprawdę mnóstwo ciekawych rzeczy, więc no właśnie, więc będę się bardzo cieszyła, jeżeli zajrzycie do niej na kanał.
Boże, jak miło!
Na pewno pomoże jej to w tym, żeby się rozwinąć, także koniecznie zajrzyjcie.
Zapraszam, zapraszam. Zapraszam, u mnie dużo ciekawych instruktażowych treści, więc jeżeli ktoś chce się zwłaszcza rozwijać w stronę make-upu, to tym bardziej.
Zaczynam wyglądać przyzwoicie. <laughs>
Oczywiście już wyglądasz coraz lepiej, ale każdy etap w makijażu ma swoje prawa, także można dopieścić, może być jeszcze lepiej.
Można dopieścić. O!
I teraz brakuje mi troszeczkę rozświetlenia, ale do twarzy jeszcze przejdę za chwilkę, ale tutaj twój obojczyk aż się prosi o to, aby go rozświetlić.
Oh yeah!
Użyję rozświetlacza, który co prawda kupiłam 2 dni temu, ale skusiła mnie promocja, bo to Wibo za jakieś, nie wiem, 15 zł.
O!
I wydaje mi się, że to jest coś, co super podkreśli opaleniznę, ale zarazem wygląda dyskretnie.
O!
Wiecie co, ja to bardzo lubię w płynnych rozświetlaczach. Twój też jest o tyle fajny, że jest dosyć dyskretny. Jeżeli na jaśniejszą karnację się nałoży, to jest naprawdę fajne.
Tak, tak go tworzyliśmy. Mhm.
To jesteś troszkę bardziej opalona, więc pozwolę sobie tutaj nałożyć coś ciemniejszego.
Jasne.
Ale ten dyskretny efekt to jest to. I ten sam rozświetlacz połączę z podkładem, który wiem, że nie należy do Twoich ulubionych, bo to Estée Lauder Double Wear.
Mhm. No rzeczywiście nie przepadam jakoś szczególnie.
Ale ja mam na to swój sposób i wiem, że mogłabym pójść na łatwiznę, nałożyć coś, co znasz i lubisz, ale chcę nałożyć to na mój sposób.
Jasne. To się ceni i naprawdę szacun.
Także troszeczkę się narażam, ale zobaczymy.
Nie.
Wydaje mi się, że ten podkład nałożony na właśnie tą podstawę z MAC'a może zrobić na tobie wrażenie pod kątem.
Słuchaj, masz swoje techniki, ja się nie wtrącam. Pani tu czaruje.
Sprawdźmy. Sprawdźmy, jak to wyjdzie. I to jest właśnie ta bardziej ciężka warstwa, o której mówiłam wcześniej. Czyli na początku pracuję z bardzo delikatnymi produktami i korektorem, i podkładem do twarzy, a dopiero później na te najbardziej problematyczne miejsca, które prześwitują, tam dokładam śladowe ilości takich cięższych kosmetyków.
Ale słuchaj, naprawdę fajny patent. Ciekawa jestem, jak będę całościowo wyglądała, ale rzeczywiście naprawdę fajnie to brzmi. I w ogóle ten zapach Double Weara, o, to lubię bardzo.
Pachnie trwałością. <laughs>
Pachnie trwałością, <laughs> dokładnie.
Teraz z kolei nałożę coś, co lubisz, czyli korektor taki delikatny z Makeup Revolution i on będzie już w jaśniejszym odcieniu i nałożę go właśnie tutaj pod oko i na tą okolicę delikatnie niżej, aby rozświetlić delikatnie spojrzenie i całą twarz.
Fast Base Concealer?
Dokładnie.
O, uwielbiam.
Mam go z Twojego polecenia.
No mi się niestety już skończył, ale zamówionko niedługo będzie.
<laughs> Nie dziwię się, bo jest naprawdę boski.
Tak, muszę go kupić, bo jest świetny.
I w takiej cenie, nie?
Tak.
Ty mi o tym mówiłaś, że tobie się bardzo dobrze sprawdzają też te tanie korektory, chociaż ten z Sisleya, też dla kobiet dojrzałych, to jest hit.
Hicior. Mhm. Widzicie, dzisiaj odcinek pełen kontrastów. Najpierw korektor Sisley, a teraz Makeup Revolution.
Dlatego, że Gosia ma dosyć szczupłą buzię, nie chcę tutaj robić konturowania na sucho, zrobię wyłącznie na mokro i wykorzystam do tego NYX Pro Foundation Mixer, mój ulubiony produkt do właśnie raz, że zmieniania odcienia podkładu, a dwa, że właśnie do konturowania na mokro. Moim zdaniem to daje najbardziej naturalny efekt i nakładam go właśnie tutaj na kości policzkowe, wklepuję pędzelkiem, a następnie gąbeczką.
Taki twój patencior, twoje odkrycie, co?
Tak, mój taki patent i zauważyłam, że właśnie przy takich urodach o bardziej delikatnych rysach twarzy, o takiej drobniejszej buzi, bardzo fajnie się to sprawdza, ponieważ nie wyszczupla nam za bardzo twarzy, a wygląda po prostu zdrowo i promiennie.
Mm.
<laughs> I teraz zastosuję kolejny swój trik, czyli na strefę T nałożę puder, który już dobrze znasz, czyli Laura Mercier, którą obydwie znamy i kochamy.
Of course.
Również nałożę go pod oko, a na boki twarzy nałożę nieco ciemniejszy puder w celu takiego subtelnego konturowania na miękko.
Fajnie.
Przede wszystkim używam puchatego pędzelka i wbijam odrobinę puder w twarz, przez co jest bardziej trwały. A teraz nakładam ten ciemniejszy puder. Teraz z kolei przejdę do tańszych kosmetyków i użyję jeden z moich ulubionych rozświetlaczy. Jeżeli chodzi o sypkę, to to w ogóle jest top. Nie wiem, czy tego się dostawałaś, ale to jest Sensique za 17 zł, więc to jest naprawdę must have.
Nie testowałam jeszcze. Uuu. Bardzo chętnie przetestuję.
Musisz koniecznie, on ma przepiękny odcień, to jest taki złoto-różany. Ja nałożę go, o, tutaj już mam piękny glow. To jest taki efekt złoto-różany, super on wygląda na leciutko bardziej opalonych karnacjach.
Jas.
I nałożę go zarówno na dekolt, jak i na twarz. Tylko na twarzy trzeba troszeczkę bardziej uważać. On niby ma duże drobinki, ale na twarzy one wyglądają bardzo subtelnie.
Kusisz? Nie powiem.
No, słuchaj, 17 zł nie zbankrutujesz.
Dokładnie. Ja się w ogóle boję, że moja lista zakupów po tym odcinku będzie długa.
Kochana, ja myślę, że jesteś w obowiązku podzielić się z tym ze swoimi widzami.
O!
Nie uważasz tak? Nasz makijaż zawiera już bardzo intensywny kolor, dlatego teraz nie chcę przesadzić i aby nie było tutaj za dużo, użyję takiego beżo-różu na policzki, ponieważ nie chciałabym tutaj iść w jakieś takie konkretne, mocne róże, tylko odrobinę dodać takiej świeżości na twarzy. Nakładam róż na szczyty kości policzkowych, delikatnie na boki czoła, nos i brodę, ale w bardzo śladowych ilościach.
Na sam koniec został nam tylko makijaż ust, więc na początku obrysuję je konturówką, ale z racji tego, że nie mam takiego idealnego cienia, to pomieszam dwa odcienie, jeden troszeczkę za jasny, drugi trochę za ciemny. Ja nałożę je w bardzo delikatny sposób, taki muskający. I kiedy wypełnię usta w całości, nałożę wtedy jedną z moich ulubionych pomadek z Bell. Konturówkę nałożyłam na całe usta, nie tylko na zewnętrzny ich obrys i teraz na również całe usta, ale koncentrując się w środku, nałożę właśnie tą pomadkę z Bell, to jest numer 05 z tej kolekcji Perfect Nude. Jest to według mnie taki odcień, który może śmiało konkurować z wieloma selektywnymi produktami. Ja go uwielbiam, nie wiem, czy testowałaś tą z tych biedronkowych?
No pewnie, kocham je.
Jest świetna.
One są świetne, naprawdę one są jakości pomadek premium, także super.
Wiesz, że miałam kiedyś klientkę, która przyniosła do mnie całą taką saszetkę z pomadkami Chanel, z Diora i tak dalej. Powiedziała tak nieśmiało, ale wie pani co, ja tą pomadkę lubię najbardziej. I autentycznie tak było. I ten numer 5 i 4 z Bell z Biedronki są najlepsze.
Wszystko w temacie.
Przepraszam, ale nie mogę się powstrzymać. Jeszcze mój ulubiony nudziakowy odcień 01 z Sephory na sam środek dosłownie ust. Wydaje mi się, że to jeszcze bardziej podkreśli ich kształt.
Makijaż jest już gotowy. Ja się nie mogę doczekać. Wiem, że nieczęsto widzicie mnie w sytuacji, kiedy nie gadam tyle, co zwykle, ale naprawdę chciałabym dzisiaj, żeby Marietta wychodząc miała poczucie, że byłam grzeczną modelką i dałam jej się w pełni wykazać. No ale już nie mogę! Dawaj mi to lusterko!
Ale bądź łagodna, mam nadzieję, że Ci się spodoba. Boże, naprawdę przeżyłam stres, wierzcie mi.
A przysięgam, że na chwilę się nie przejrzałam.
Chociaż to nie przez Gosię, przez własne emocje.
Dobra, patrzę.
Tak. Gosia się w ogóle nie ogląda.
Uuu, oh girl, my goodness, wyglądam bosko. Ojej, kurczę, wiesz co, bardzo podoba mi się połączenie tych kolorów. Rzeczywiście wygląda to naprawdę przepięknie. Jak ja maluję siebie, to ja sobie tak mocno, mocno dół robię, tak jeszcze bardziej, ale mega szanuję to, że zostałaś jakby przy swoich upodobaniach, przy swoich technikach.
Aha, okej. Mhm.
Na pewno pomimo tego, że ten makijaż jest intensywny, nie jest obciążający, więc myślę, że na przykład dla osób, które nie są przyzwyczajone do tak intensywnie podkreślonych oczu jak ja, to będzie wersja, w której mimo tego, że kolor jest intensywny, to będą się czuły naprawdę super.
Mhm.
Usta, $1 000 000. Jeżeli chodzi o cerę, to też mi się naprawdę bardzo podoba.
Wow.
Także naprawdę fajnie, że zostałaś przy swoich technikach, byłaś wierna swoim przekonaniom. Bardzo się cieszę. Ja naprawdę super czuję się w tym makijażu. Dziękuję Ci, Marietta, za to, że wystąpiłaś.
Jezu, ja dziękuję za cierpliwość.
Jest super. Naprawdę bardzo Ci dziękuję.
No, bardzo dziękuję. Zaznaczam, że nie jest to łatwe malować Małgosię, którą bardzo szanuję ze względu na to, jak po prostu malujesz, znam Twoje techniki. Specjalnie chciałam użyć coś, co będzie troszeczkę inne, ale byłam po prostu bardziej ciekawa Twojej reakcji i wydaje mi się, że wyszło spoko.
Bardzo dobrze. Ja to mega szanuję. Wyszło naprawdę mega. My, słuchajcie, idziemy zaraz na obiad, bo już nam kiszki marsza grają, ale na pewno będę się czuła w tym makijażu super i cieniowanie wygląda mega, kolory wyglądają mega, także kawał dobrej roboty, Marietta.
To się bardzo cieszę. Boże, kamień z serca. Dziękuję bardzo. Bardzo się cieszę i przede wszystkim mega miło było mi tutaj gościć u Ciebie na kanale, bo spędziłam ten czas bardzo przyjemnie i w niestresującej atmosferze. Ja się sama po prostu nakręcałam, to dlatego, ale tutaj naprawdę nie mam nic do zarzucenia, było mega komfortowo, więc dziękuję za tą atmosferę, bo nie każda klientka daje tyle swobody.
Staraliśmy się. Och, to cieszę się bardzo. A ja zawsze daję swobodę osobom, które goszczą u siebie, zwłaszcza jeżeli ktoś maluje mnie. Także jeszcze raz, kochana, bardzo Ci dziękuję, że wystąpiłaś. Ja Wam dziękuję, że byliście z nami w tym odcinku. Pamiętajcie, żeby zajrzeć do Marietty, ponieważ dużo ciekawych rzeczy mówi. Dla mnie to też było bardzo ciekawe doświadczenie. Jeżeli film był dla Was przydatny, pamiętajcie o kciukach w górę, o subskrypcjach. Nie zapomnijcie też, aby napisać coś miłego Marietcie. Może jeszcze zgodzi się wystąpić kolejnym razem. I do zobaczenia, kochani. Mua!
Buziaki.